Się, że komisja rewizyjna negatywnie opiniuje wydatkowaną kwotę w tym roku na remonty dróg. Chciałem się tylko dowiedzieć, czy faktycznie, czy faktycznie Państwo nadal będą wnioskować o ten jeden milion łącznie z utrzymaniem zimowym dróg. Chciałem tylko powiedzieć, dobrze, to jeszcze się odniosę. Państwo chcą, żeby to pozostało, znaczy zostało to uwzględnione na poziomie miliona razem z zimowym utrzymaniem dróg. Powiem tak. Gmina y, generalnie jako zarządca drogi, właściciel, właściciel, właściciel y, dość dużego, y, dużej ilości kilometrów dróg, uliczek i tak dalej, i tak dalej. Y, no niestety nie ma, nie ma tej y, infrastruktury, powiedzmy, wybudowanej na tyle, żeby można było sobie pozwolić na zdejmowanie tych pieniędzy. My mamy w obowiązku jako zarządca drogi utrzymywać ją i mamy w obowiązku dokonywać napraw. Państwo jeżdżą po drogach, Państwo widzą, jak wyglądają drogi z kruszywa na przykład, które nam zostały. Te doły to się tworzą trzy razy w roku, co trzy miesiące. E, powiem tak, no proszę się śpieszyć, tak, z wnioskami, bo kto pierwszy, ten lepszy, a nie wiem, z jakiego klucza to będziemy, że tak powiem, Państwu przyznawać. E, myślę, że też jakby będziemy Państwu przekazywać numery telefonów do radnych, którzy są przeciwko, tak żeby jakby byli w stanie to wytłumaczyć, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Nie jesteście w stanie Państwo merytorycznie podać żadnego dobrego argumentu, co zostało źle wykonane. To wszystko.
No więc jeśli chodzi o te argumenty, to ja zaraz powiem o kilku.